Zastanawiasz się, ile czasu powinien trwać Twój trening na siłowni, aby przyniósł Ci najlepsze efekty? No i może chcesz wiedzieć, czy dwadzieścia trzydzieści minut ćwiczeń dziennie będzie wystarczające, aby schudnąć albo zbudować mięśnie. A co z treningami cardio? Czy trzeba ćwiczyć co najmniej dwadzieścia minut, aby spalać tłuszcz? Czy czujesz frustrację z powodu nieudanych prób pozbycia się tłuszczu z brzucha? Nie jesteś sam, ale mam dla Ciebie rozwiązanie. Zapisz się na mój bezpłatny webinar i odkryj główne przyczyny Twojej nadwagi. Zarezerwuj miejsce na naszym darmowym szkoleniu online, gdzie dowiesz się, jakie są najefektywniejsze ćwiczenia na płaski brzuch. Poznasz trzy niesłychanie skuteczne metody treningowe, które pomogą Ci spalić tłuszcz z brzucha bez wychodzenia z domu oraz otrzymasz wskazówki dotyczące odpowiednich produktów. Kliknij na link w opisie i zarezerwuj miejsce już teraz. Mam wrażenie, że w naszym społeczeństwie wciąż panuje takie przekonanie, że im dłużej trwa nasz trening, tym lepsze efekty osiągniemy. Jednak warto zdać sobie sprawę z tego, że czas spędzony na siłowni nie jest jedynym wyznacznikiem sukcesu. Istotne jest to, aby trening był dobrze skonstruowany, odpowiednio intensywny i skoncentrowany na konkretnych celach. Wielu z nas ma całą masę obowiązków na głowie związanych z pracą czy rodziną, dlatego nie chcemy spędzać na siłowni wielu godzin dziennie, podnosząc ciężary albo robiąc cardio, aby wyglądać i czuć się dobrze. Więc czy jest na to jakiś inny sposób? Jest na to inny sposób i w dzisiejszym nagraniu Ci o nim powiem. Zacznę od omówienia pierwszej teorii, która mówi, że nie powinno się ćwiczyć dłużej niż czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut. Niektórzy twierdzą, że ma to negatywny wpływ na hormony i może przynieść więcej szkody niż pożytku. Pomysł opiera się głównie na tym, co dzieje się z hormonami, takimi jak testosteron, hormon wzrostu i kortyzol. Kiedy zaczynasz ćwiczyć, twoje ciało reaguje naturalnym wzrostem poziomu testosteronu, a teoria głosi, że ten wzrost ma pomóc poprawić naszą wydajność, lepiej budować mięśnie, spalać więcej tłuszczu. Po tych czterdziestu pięciu minutach poziom kortyzolu ma wzrastać, a testosteron spadać, wprowadzając organizm w tryb kataboliczny, w którym bardziej prawdopodobne jest to, że dojdzie do rozpadu tkanki mięśniowej i magazynowania tłuszczu. Jak się pewnie domyślasz, takie przekonanie dość mocno mija się z prawdą. W jednym z badań na ten temat naukowcy przeanalizowali dane zebrane od pięćdziesięciu sześciu mężczyzn, którzy wzięli udział w dwunastotygodniowym programie treningu oporowego. Gdyby zmiana testosteronu po treningu była ważna dla budowania mięśni, można by oczekiwać dwóch rzeczy. Faceci z największą reakcją testosteronu po treningu budowaliby najwięcej mięśni, a ci z najmniejszą zbudowaliby ich najmniej. Jednak po przeanalizowaniu danych naukowcy nie znaleźli znaczącego związku między wzrostem poziomu testosteronu wywołanym ćwiczeniami, a przyrostem wielkości lub siły mięśni. Co więcej, badania wykazały również, że niektóre długie treningi trwające ponad dziewięćdziesiąt minut podnosiły poziom testosteronu jeszcze nawet do dwóch godzin po zakończeniu sesji treningowej. Idźmy dalej. Nie ma dowodów na to, że kortyzol rujnuje twoje postępy. Jeżeli wzrost kortyzolu po wysiłku hamowałby wzrost mięśni, można by się spodziewać, że mężczyźni z największym wzrostem kortyzolu po wysiłku zyskają najmniejszą ilość mięśni. Zamiast tego było odwrotnie. Istniał niewielki, ale znaczący związek między wzrostem poziomu kortyzolu a przyrostem beztłuszczowej masy ciała. Także wzrostem włókien mięśniowych typu dwa. Innymi słowy, osoby z największym wzrostem poziomu kortyzolu były również tymi, które zyskały najwięcej mięśni. Jak więc widzisz, skracanie czasu trwania treningu w celu zwiększenia odpowiedzi hormonalnej jest totalnie nieuzasadnione, wręcz uważam, że jest bez sensu. Ok, zatem ile ćwiczyć, aby uzyskać najlepsze rezultaty? Najważniejsze nie jest to, ile ćwiczyć, ale jest to, żeby trening był efektywny. Dlatego trzeba wziąć pod uwagę inne rzeczy, takie jak intensywność, częstotliwość oraz ilość serii powtórzeń, które tworzą razem objętość treningową. Generalnie, w zależności od Twojego stopnia zaawansowania, na jednym treningu zaleca się wykonywać około dziesięć do dwudziestu serii na wszystkie partie ciała. Powinieneś też wziąć pod uwagę częstotliwość treningową. Jeżeli robisz treningi częściej, na przykład pięć razy w tygodniu, na jednej sesji treningowej tych serii będzie mniej. Dlatego najważniejsze jest patrzenie na całkowitą tygodniową objętość treningową. Do tego bardzo ważna będzie stała progresja. Dotyczy ona dokładania ciężaru, a także zwiększania liczby serii lub powtórzeń. Dzięki temu będziesz w stanie zobaczyć szybciej zmiany w swojej sylwetce. Nawet jeżeli spędzisz na siłowni półtorej godziny, a dzięki temu zrobisz więcej serii lub powtórzeń niż gdybyś był w stanie zrobić w trakcie godzinnego treningu, będzie to znacznie lepszym rozwiązaniem, bo będziesz w stanie wykonać większą ilość pracy, co przełoży się na szybsze i fajniejsze rezultaty. Oczywiście, jeżeli masz ścisły harmonogram i absolutnie nie możesz przebywać na siłowni dłużej niż czterdzieści pięć do sześćdziesięciu minut, możesz sformułować swój plan treningowy w taki sposób, aby pasował do Twoich ograniczeń czasowych. Ale upewnienie się, że skutecznie uderzasz w każdą grupę mięśniową, będzie miało większe znaczenie niż próba osiągnięcia jakiegoś minimalnego czasu treningu. Wiele osób obawia się też przetrenowania, dlatego nie chce ćwiczyć dłużej niż godzinę. Jednak musisz wiedzieć, że ono wciąż może wystąpić, nawet jeżeli wykonujesz swój trening w bardzo krótkim czasie. Robiąc zbyt krótkie przerwy pomiędzy seriami lub poszczególnymi jednostkami treningowymi, organizm nie będzie miał wystarczająco dużo czasu na regenerację. Zatem, jak widzisz, najbardziej liczy się tutaj jakość, a nie długość twojego treningu. Tak samo jak spieszenie się z treningiem nie będzie dobre, przeciąganie go w nieskończoność również nie jest optymalnym rozwiązaniem. Możesz spędzić na siłowni nawet trzy godziny, ale przez większość czasu będziesz zajmować się też innymi rzeczami, na przykład rozmową z kolegami, przeglądaniem telefonu czy robieniem sobie zdjęć. Wtedy nawet trzy godziny to może być za mało. Na długość twojego treningu bardzo mocno wpływa wspomniana już wcześniej długość przerw między seriami. Tu badania pokazują, że krótkie okresy odpoczynku jeden do dwóch minuty powodowały mniejszy wzrost mięśni w porównaniu z długimi okresami odpoczynku od trzech do pięciu minut. Dłuższe okresy odpoczynku pomagają Twojemu ośrodkowemu układowi nerwowemu zregenerować się i wykonać więcej stymulujących powtórzeń do upadku. Ale wszystko zależy od rodzaju ćwiczeń, które wykonujesz. Trochę inaczej będzie wyglądać to w przypadku ćwiczeń wielostawowych i izolowanych. Jeżeli chciałbyś zagłębić się w ten temat, to na moim kanale jest film o tym, Ile powinny trwać przerwy między seriami? W zależności od Twojego celu treningowego. I to będzie gdzieś w opisie albo Ci się gdzieś tutaj wyświetli. I możliwe, że jednak oczekujesz ode mnie konkretnej odpowiedzi na pytanie, ile czasu powinien trwać trening na siłowni, taki idealny. I mogę Ci to powiedzieć, tak plus minus. Będzie to od czterdziestu pięciu do dziewięćdziesięciu minut. Ale w przypadku niektórych programów efektywny trening może nawet trwać trzydzieści minut. W przypadku innych może zająć nawet kilka godzin, zwłaszcza jeżeli długo odpoczywasz pomiędzy każdą serią. Na przykład jeżeli to jest trening na siłę i przerwy pomiędzy seriami i ćwiczeniami są bardzo, bardzo długie. Tak naprawdę, tak długo jak ogólny program treningowy jest prawidłowo skonfigurowany, to czas trwania treningu nie jest czymś, o co musisz się martwić. No jeszcze temat cardio. Czy rzeczywiście trzeba robić je przez co najmniej dwadzieścia minut, aby spalać tłuszcz? Jedna z teorii mówi o tym, że po tym czasie organizm przechodzi ze spalania węglowodanów, czyli procesu glikolizy, na spalanie tłuszczu, czyli lipolizy. No i to jest duży mit. Nie ma żadnej magicznej granicy, od której trening spala tkankę tłuszczową. Spalanie tłuszczu jest uzależnione od tego, czy przez dłuższy czas jesteś w deficycie, który jest podstawą odchudzania. Treningi pomagają nam spalać kalorie i generować ten deficyt. Dlatego w połączeniu z dietą prowadzą do zrzucenia zbędnych kilogramów. I nie ma zatem większego znaczenia, czy wyjdziesz pobiegać lub pojeździć na rowerze dwa razy po dwadzieścia minut, czy raz po czterdzieści minut w ciągu tygodnia. Jeżeli w obu przypadkach spalisz podobną liczbę kalorii, to wpływ na odchudzanie będzie taki sam. Obecne zalecenia mówią o wykonywaniu co najmniej sto pięćdziesiąt minut ćwiczeń o umiarkowanej intensywności tygodniowo, takich jak chodzenie lub siedemdziesiąt pięć minut energicznych ćwiczeń, na przykład biegania. Jeżeli chcesz schudnąć, to oczywiście ta ilość może być dużo większa. Wszystko też zależy od tego, ile masz czasu. Jak więc widzisz, patrzenie na czas treningu nie jest najważniejsze. Dużo bardziej liczy się dobranie odpowiedniego planu treningowego, który będzie dopasowany do Twojego celu, poziomu zaawansowania, możliwości, preferencji. Jeżeli wciąż zastanawiasz się, jak ułożyć taki plan oraz dietę, aby dał Ci najlepsze rezultaty, to zapraszam Cię do współpracy ze mną i z moim teamem. Pomogliśmy już setkom osób zmienić swoje nawyki i przejść niesamowitą metamorfozę sylwetek. Więc jeżeli Cię to interesuje, kliknij w link, który znajdziesz w opisie, albo jest tutaj gdzieś przypięty w komentarzu i wybierz dla siebie odpowiedni pakiet. Daj mi też znać w komentarzu, ile teraz trwa Twój trening, czy robisz krótsze, czy dłuższe treningi. Tyle ode mnie i do kolejnego nagrania.